Witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj taki krótki filmik z mojego warsztatu, gdyż dotarły do mnie wreszcie nagrody konkursowe z drukarni dla trzech osób wygrywających, które brały udział w moim konkursie na 1000 subskrypcji. Czapeczka, bluzy z naddrukiem i kolejna czapeczka. No i oczywiście dodatkowo, jako nagroda pocieszenia, już zapakowana dla Marcina, moja miedziana moneta, czy tam medal z moim logiem. No to nic nie pozostaje do zrobienia więcej, jak tylko to spakować i rozesłać do zwycięzców. Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia wkrótce.